Witaj na kanale Bajkowa Kraina Wartości. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie ominęły Cię nowości.
Krasnoludek Krzyś w podróży na nieznane lądy. Na Wyspie Złotych Marzeń, gdzie każdy dzień zaczynał się od śpiewu ptaków i ciepłego powiewu morskiego wiatru, mieszkały wyjątkowe istoty – złotoludki. Była to społeczność krasnoludków, które uwielbiały szukać skarbów ukrytych pod ziemią i między kamieniami. Ich wyspa była jak magiczna kula osadzona na błękitnym oceanie, gdzie liście palm, świszcząc, tańczyły w rytm morskich wiatrów. Miasteczko złotoludków było bardzo nietypowe. Małe uliczki wyściełane były drogocennym złotem, które błyszczało w promieniach słońca, rozświetlając otoczenie swoim blaskiem. Wzdłuż ulic rosły kolorowe kwiaty, których intensywne barwy kontrastowały ze złotymi ścieżkami, tworząc malowniczy widok. Domki mieszkańców wyglądały zjawiskowo. Każdy z nich zbudowany został z solidnego złota i ozdobiony misternie rzeźbionymi wzorami. Dachy pokryte były kryształami skalnymi, które odbijały światło słoneczne niczym tysiące migoczących gwiazd. Na pierwszy rzut oka dało się zauważyć, że skarbów skrzaty miały aż w nadmiarze. Na obrzeżach miasteczka, gdzie zaczynał się gęsty las, wytyczone były ścieżki prowadzące do kopalni ukrytych w głębi dzikiej przyrody. Złotoludki od pokoleń wiodły życie związane z poszukiwaniem i gromadzeniem skarbów. Codziennie rano, kiedy pierwsze promienie słońca oświetlały złote piaski wyspy, skrzaty wyruszały na swoje poszukiwania, uzbrojone w krasnoludkowe łopaty, młotki i kilofy. Przez lata ich codzienne zadanie wyglądało tak samo. Kopanie, czyszczenie, przechowywanie i znowu kopanie. Nawet strumyk, który płynął przez środek wyspy, płakał z nudów, gdy widział ich powtarzalną rutynę. Jednak skrzaty przyzwyczaiły się już do swoich zadań. Choć nie zawsze było to dla nich pasjonujące, a czasem nawet nudne, to jednak nigdy nie zastanawiały się nad zmianą swojego zajęcia. Właściwie nie miały nawet czasu na to, aby pomyśleć, co mogłyby robić innego. Dla nich było to bezpieczne i znajome, a poza tym, czy ktoś widział kiedyś krasnoludka, który nie kochał skarbów?
Ale wśród nich był jeden skrzat, który trochę różnił się od reszty. Krzyś, bo tak miał na imię, zawsze miał w oczach iskrę ciekawości. Marzył o czymś więcej niż tylko o skarbach ukrytych w ziemi. Chciał odkryć miejsca, o których nikt jeszcze nie słyszał i spotkać stworzenia, o których inni tylko śnią. Dla tego skrzata życie było jak wielka księga pełna niespodzianek, a on chciał poznać każdą jej stronę. Nie chciał być tylko kolejnym kopaczem skarbów, ale odkrywcą, który będzie pisał nowe historie i sprawiał, że każdy dzień będzie jak magiczna przygoda. Pewnego dnia, gdy słońce zachodziło za horyzontem, a gwiazdy powoli zaczęły mrugać na niebie, złotoludki zebrały się w swojej chatce wspólnej na wieczorną ucztę. Wszystkie skrzaty zgromadziły się wokół stołu, chichocząc i plotkując oraz delektując się pysznymi potrawami z owoców. Krzyś jak zwykle siedział pośrodku grupy z błyskiem w oku, gotowy do opowiedzenia o swoich pomysłach. Kiedy poruszył temat zbudowania łodzi, odkrywania nowych lądów i spotkania magicznych stworzeń, inne złotoludki patrzyły na niego z niedowierzaniem i zdziwieniem. Ha, Krzysiek, znowu opowiadasz te swoje niestworzone historie, śmiał się Jacek, skrzat o rudej brodzie, kiedy sięgnął po kolejną garść jagód. Nie widziałeś jeszcze żadnych smoków czy skarbów na dnie oceanu. To tylko bajki, które opowiadali nam nasi dziadkowie, gdy byliśmy mali. Ty naprawdę w to wierzysz? Oczywiście, wykrzyknął Krzyś, unosząc się na swoim krześle i rzucając spojrzenie w niebo pełne gwiazd. Wyobraźcie sobie, jakie to byłoby niesamowite, latać na grzbiecie wielkiego smoka i odkrywać skarby ukryte na nieznanych lądach. Aha, jasne, zakpiła Zuzia, skrzatka o długich, złotych warkoczach, kiedy popijała swój sok jabłkowy. Mówiłeś już o tym tysiąc razy, Krzyś. Nigdy nie zrozumiesz, że prawdziwe życie to nie bajka z twoich opowieści. Pozostałe złotoludki roześmiały się i wzruszyły ramionami, wracając do swoich posiłków i rozmów. Jednak Krzyś w swoim sercu czuł wyraźnie ogień swoich marzeń, płonący jaśniej niż gwiazdy na nocnym niebie. Nie obchodzi mnie, co mówią inni, mówił do siebie w myślach. To, że nikt z nas nie widział tego wszystkiego w rzeczywistości, nie oznacza, że to nie istnieje.
Gdy na Wyspie Złotych Marzeń zapadał zmierzch, a gwiazdy zaczynały migotać na niebie, Krzyś często spędzał swoje wolne wieczory na wybrzeżu, planując swoją wyprawę. Jego wyobraźnia podsuwała mu tak wyraźne wizje jego przyszłych przygód, jakby już je przeżył. Często, gdy siedział na miękkim piasku, rysował w swoim notatniku szkice łodzi, która mogłaby sprawić, że jego marzenia się spełnią. Z czasem poczuł, że jest gotowy, aby rozpocząć budowę. Najpierw z zapałem i entuzjazmem Krzyś postanowił zbudować tratwę z liści palmowych i bambusowych gałązek. To był jego pierwszy pomysł. Wciąż planował, jak najlepiej połączyć ze sobą różne elementy, by stworzyć stabilną konstrukcję. Kiedy jego praca po kilku dniach dobiegła końca, postanowił przetestować nową tratwę na wodzie. Jednakże, gdy tylko na niej usiadł, ta natychmiast zatonęła tuż przy brzegu, sprawiając, że Krzyś zanurzył się we wodzie aż po czubek głowy. Na szczęście był dobrym pływakiem i szybko podpłynął do brzegu. Ha, Krzyś, twoja wielka tratwa okazała się być tak przydatna jak koza na lodzie! Drwił Jacek, wybuchając głośnym śmiechem, który rozbrzmiewał wzdłuż brzegu. Niezrażony pierwszym niepowodzeniem, Krzyś zdecydował się na kolejną próbę. Tym razem planował zbudować prawdziwą łódź z drewna, wykorzystując naturalne materiały dostępne na wyspie. Poszczególne belki łodzi związał lianami z dżungli, nadając im solidność i wytrzymałość. Do skonstruowania żagla postanowił użyć olbrzymiego liścia palmowego, w który będzie dmuchał wiatr. Gdy skrzat wypuścił nowo zbudowaną łódź na wodę, początkowo wszystko wydawało się być w porządku. Jednak gdy wiatr zaczął rozbudzać swoje siły, liany, którymi związał żagiel, nie wytrzymały naporu i puściły, sprawiając, że łódź znów stanęła w obliczu klęski. Krzyś próbował udoskonalić swój projekt, ale każda próba kończyła się tak samo – niepowodzeniem. Po kilkunastu próbach zawiedziony i zniechęcony złotoludek chciał się już poddać. Nie miał kolejnych pomysłów. Pewnego wieczoru, gdy siedział zrezygnowany na plaży i wpatrywał się w wody oceanu, jego wzrok padł na coś niezwykłego. W oddali, na falach, unosiła się butelka, która nie była pusta. Krzyś wyłowił znalezisko i dokładnie je obejrzał. W środku umieszczony był zwinięty papierowy rulon. Krasnoludek z zainteresowaniem otworzył butelkę i zaczął analizować treść zawartą na arkuszu.
Okazało się, że był to narysowany na papierze projekt łodzi, zupełnie podobnej do tej, jaką sam zbudował, ale z kilkoma ulepszeniami. Między innymi przedstawiony był tam nietypowy pomysł splecenia lian tak, aby stworzyły razem mocną i grubą linę. Tego mu brakowało. Zainspirowany projektem z butelki, Krzyś postanowił spróbować jeszcze raz. Tym razem jednak zdecydował się na bardziej innowacyjne podejście. Wymyślił, że zbuduje łódź z trwałego drewna, które znalazł na wyspie, dopasuje je solidnie i użyje specjalnie splecionych lin jako materiału łączącego. Zamiast jednego dużego żagla postanowił użyć kilku mniejszych liści, aby móc regulować kierunek i prędkość podczas żeglugi. Przez wiele dni Krzyś pracował nad swoją łodzią. Szlifował drewno, wiązał je linami uplecionymi według pomysłu z butelki. Dbał o każdy szczegół. Przyjaciele na początku byli sceptyczni, ale widząc jego determinację i entuzjazm, zaczęli pomagać mu w budowie. Gdy łódź była już gotowa, Krzyś zorganizował małą uroczystość na plaży, by ogłosić jej ukończenie. Wszyscy mieszkańcy wyspy zebrali się, aby zobaczyć dzieło Krzysia. Ich oczy świeciły się z podziwem, gdy zobaczyli, jak piękna i solidna jest łódź. Wow, Krzyś, to jest niesamowite! Wykrzyknęła Zuzia zapatrzona w nowy statek. Nigdy nie widziałam niczego takiego na naszej wyspie. Tak, muszę przyznać, że twoja determinacja i kreatywność są naprawdę imponujące, dodał Marek, kiwając głową z uznaniem. Jednak nawet w momencie podziwu mieszkańców sceptycyzm nadal tkwił w ich sercach. Ale czy ta łódź rzeczywiście utrzyma się na wodzie? Zapytał Jacek, patrząc na nią z pewnym niepokojem. To takie ryzykowne. Tak, może lepiej, żebyś nie ruszał się z miejsca, dodała Zuzia z niepewnością w głosie. W końcu nigdy nie byłeś na oceanie. Krzyś zmartwił się, widząc wątpliwości swoich przyjaciół, ale nie zmienił zdania. Gdy przyjaciele życzyli mu powodzenia i szczęścia w jego przedsięwzięciu, Skrzat odczuwał mieszane emocje. Z jednej strony był podekscytowany i pełen nadziei na przyszłość, z drugiej zaś obawiał się, czy będzie w stanie sprostać oczekiwaniom i wyzwaniom, które czekają na niego na otwartym oceanie. Wiedział jednak, że musi iść naprzód, ku swoim marzeniom, nawet jeśli droga wydaje się trudna i niebezpieczna. W końcu każdy wielki sukces zaczyna się od odwagi i wiary w siebie.
Podczas pierwszej podróży Krzysia przez ocean, gdy jego łódź unosiła się na falach, krasnoludek czuł mieszankę radości i niepewności. Pogoda była łaskawa, wiatr rozczesywał mu włosy, a słona bryza morska dotykała jego skóry, sprawiając, że czuł się żywy i wolny jak nigdy dotąd. Słońce wschodziło właśnie na horyzoncie, malując niebo odcieniami złota i różu, a fale tańczyły w rytm dźwięków, które płynęły z oceanu. Krzyś stał dumnie wyprostowany na pokładzie swojego statku, otoczony przez bezkresne wody. Nagle krasnoludek zauważył coś wielkiego i imponującego tuż obok niego. Przyjaznego wieloryba, który płynął obok jego łodzi. Wieloryb wydawał się emanować spokojem i siłą, a jego obecność dodała Krzysiowi otuchy w tej pierwszej podróży. Cześć, jestem Krzyś, zawołał skrzat, uśmiechając się do wieloryba. Co cię tu sprowadza? Jesteś niesamowity! Wieloryb zaczął wydawać miękkie dźwięki, które brzmiały jak miłe szmery morskich fal. Witaj, Krzysiu, odpowiedział swoim ciepłym głosem. Widzę, że wyruszyłeś w wielką podróż. Chciałem cię przywitać i dać ci otuchy. Dziękuję ci, wielorybie, powiedział Krzyś z wdzięcznością. Czy chciałbyś mi towarzyszyć? Wieloryb uśmiechnął się swoim szerokim pyskiem. Bardzo chętnie. Już dawno nie spotkałem tu nikogo, z kim mógłbym porozmawiać. Widzę w tobie dużą odwagę. Kto wie, może razem odkryjemy coś niesamowitego w naszej podróży? Słowa wieloryba dotknęły serca Krzysia, który poczuł się podniesiony na duchu. Krzysiu, dokąd zmierzasz w tej podróży? Zapytał wieloryb, kiwając swoją potężną głową. Chcę odkryć nieznane lądy, odpowiedział Krzyś, wzruszony możliwościami, jakie daje mu otwarty ocean. Chcę znaleźć nowe miejsca, spotkać niezwykłe istoty i znaleźć skarby, które leżą na oczach świata. Wieloryb pomachał swoimi ogromnymi płetwami. W takim razie mam dla ciebie propozycję, powiedział z uśmiechem. Chciałbym odwiedzić moich krewnych. Mieszkają oni w wodach, które znajdują się w pobliżu niezwykłej wyspy. To magiczne miejsce. Może tam znajdziesz inspirację do swoich podróży i kogoś, kto podzieli z tobą swoje historie. Skrzat poczuł przypływ entuzjazmu. To brzmi niesamowicie. Poprowadź mnie tam, wielorybie. Chętnie zobaczę to magiczne miejsce. Wieloryb skinął głową z zadowoleniem. Cieszę się, że się zgadzasz. Ruszajmy w drogę, Krzysiu. Ta podróż będzie niezapomniana.
Kiedy Krzyś i jego przyjaciel dotarli do tajemniczej wyspy, ich oczy zaświeciły się z zachwytem nad widokiem, jaki im się ukazał. Plaże pokryte złotym piaskiem były zupełnie inne niż te, które znał krasnoludek, a tętniąca życiem dżungla i barwne kwiaty, które okalały wyspę, sprawiły, że miejsce to wyglądało zupełnie wyjątkowo. Och, wielorybie, to miejsce jest magiczne! Zawołał Krzyś z radością. Chcę poznać jego mieszkańców. Okazało się, że wyspę zamieszkiwały sympatyczne elfy, które przyjęły go z otwartymi ramionami i ciepłym uśmiechem. Cześć, jestem Krzyś. Jestem tu, aby odkryć nowe przygody, powiedział z radością krasnoludek, witając mieszkańców wyspy. Witaj, Krzysiu, jesteśmy zachwyceni twoją obecnością. Już dawno nie było u nas gości spoza naszej wyspy, odpowiedział jeden z mieszkańców, uśmiechając się szeroko. Pozwól, że opowiem ci o naszych obyczajach i tradycjach. Skrzat poznał nowych przyjaciół, którzy pokazali mu, jak wygląda ich codzienne życie. Okazało się, że było zupełnie inne niż życie skrzatów. Z fascynacją słuchał opowieści elfów. Dowiedział się o ich ciekawych zajęciach, takich jak rzeźbienie w drewnie, malowanie na płaskich kamieniach czy tańce w rytm bębnów dżungli. Złotoludek spędził w tym miejscu kilka dni. Czuł się tutaj jak w prawdziwym raju, a jednocześnie nie mógł doczekać się, aż podzieli się tym wszystkim z rodziną po powrocie. To naprawdę niesamowite, wykrzyknął Krzyś z podziwem. Moja rodzina musi usłyszeć o tym wszystkim. Będą zachwyceni. Wtedy nagle wpadł mu do głowy pomysł. A może zabiorę ze sobą te piękne drewniane rzeźby i malowidło na kamieniu, aby zainspirować moich bliskich do poszukiwania nowych pasji? To wspaniały pomysł, Krzysiu, odpowiedział mu jego nowy przyjaciel z wyspy z wielkim uśmiechem. Krzyś pożegnał wyspę i jej mieszkańców, bogatszy o nowe doświadczenia i przyjaźnie, gotowy na podzielenie się tym z bliskimi. Z nadzieją i radością ruszył w dalszą drogę, wiedząc, że czeka go jeszcze wiele niezapomnianych przygód i odkryć. Po opuszczeniu magicznej wyspy Skrzat wraz z przyjacielem wielorybem kontynuowali swoją podróż przez szerokie wody oceanu. Po kilku dniach żeglugi Krzyś i wieloryb nagle zauważyli coś nietypowego na horyzoncie. Dwie kolejne wyspy, które wydawały się kusić ich swoim niezwykłym urokiem.
Spójrz, wielorybie, tam są kolejne wyspy, zawołał Krzyś, wskazując na dwie plamy zieleni w oddali. Zgadza się, Krzysiu, wyglądają jak prawdziwe klejnoty na oceanie, odpowiedział wieloryb, kiwając głową z aprobatą. Krzyś był podekscytowany możliwością odkrywania kolejnych tajemniczych wysp. Szybko poprowadził swoją łódź w kierunku pierwszej z nich. Po dotarciu na wyspę krasnoludek także i tutaj został przyjęty ciepło przez mieszkańców. Okazało się, że to miejsce słynie z tworzenia misternych wyrobów ze skorupy orzechów kokosowych. Tubylcy byli także doskonałymi kucharzami. Opowiedzieli mu nawet o swoim specjalnym sposobie przyrządzania smacznych posiłków z owoców morza. Przez kilka dni skrzat smakował potraw, jakich jeszcze nigdy wcześniej nie jadł. A na pożegnanie mieszkańcy wręczyli Krzysiowi kosz pełen pysznych egzotycznych owoców i przetworów oraz kilka przepisów na nietypowe posiłki. To dla twoich bliskich, aby mogli poczuć smaki naszej wyspy, powiedział jeden z mieszkańców, przekazując dary. Krzyś przyjął je z radością, po czym opuścił to miejsce i ruszył w dalszą podróż. Po niedługim czasie dotarł na kolejną wyspę. Tutejsi mieszkańcy kochali muzykę, a tworzenie instrumentów było ich największą pasją. Krzyś był zachwycony, gdy mieszkańcy zaprosili go do swojej wioski, aby podzielić się swoją pasją do muzyki. Takich niezwykłych dźwięków, tworzących przepiękną muzykę, skrzat nie słyszał jeszcze nigdy. Wkrótce Krzyś znalazł się w otoczeniu lokalnych rzemieślników, którzy wytwarzali piękne instrumenty muzyczne. Otrzymał dwa wyjątkowe prezenty: drewnianą gitarę z ręcznie wytłaczanymi wzorami oraz bęben z pięknie zdobioną skórą, który wydawał dźwięki pełne energii i radości. To dla ciebie, Krzysiu. Chcemy, abyś zabrał te instrumenty na swoją rodzinną wyspę jako dar od nas, powiedział jeden z rzemieślników, uśmiechając się do Krzysia. Krzyś był wzruszony tą hojnością. Obiecał, że wykorzysta te instrumenty, aby przynieść radość płynącą z muzyki do swojego domu. Z wdzięcznością pożegnał się z mieszkańcami wyspy, zapewniając, że jeszcze tutaj wróci. Po długiej i emocjonującej podróży Krzyś w końcu powrócił na swoją ukochaną wyspę. Już z daleka zauważył gromadkę mieszkańców, która czekała na niego na brzegu z nadzieją i ciekawością w swoich sercach. Ich radosne okrzyki powitały go, gdy zbliżał się do brzegu.
Oto Krzyś, nasz odważny podróżnik, wraca do nas, zawołał jeden z mieszkańców, machając entuzjastycznie. Krzyś dopłynął do brzegu, a tłum mieszkańców otoczył go z uśmiechami i ciepłymi gestami powitania. W ich oczach widać było podziw i szacunek dla odwagi i determinacji, jakie Krzyś wykazał w trakcie swojej podróży. Opowiedz nam wszystko, Krzysiu. Jakie cuda widziałeś na swojej drodze? Pytali mieszkańcy, oczekując z niecierpliwością na opowieść. Krzyś opowiedział im wszystko o egzotycznych wyspach, których piękno sprawiało, że trudno było uwierzyć, że istnieją naprawdę, o spotkanych przyjaznych istotach i ciekawych obyczajach, które poznał w trakcie podróży. Podzielił się z nimi również darami, które przywiózł, egzotycznymi owocami, ręcznie wykonanymi ozdobami i instrumentami muzycznymi. To jest dla was, moi drodzy przyjaciele, powiedział, wręczając im prezenty. Chciałem podzielić się z wami radością i bogactwem, jakie odkryłem w trakcie mojej podróży. Krzysiu, powiedz nam, jaki najcenniejszy skarb odkryłeś podczas swojej wyprawy? Pytali ciekawi mieszkańcy. Krzyś zaśmiał się. Być może was to zdziwi. Odkryłem, że skarby to nie tylko klejnoty, które można znaleźć w kopalni. To także dzieła tworzone z pasją oraz muzyka i zabawa w gronie najbliższych. Mieszkańcy wyspy byli zachwyceni i wdzięczni za prezenty, które otrzymali od Krzysia. Zainspirowani jego odwagą i chęcią do odkrywania nowych miejsc, obiecali sobie nawzajem, że będą szukać nowych zainteresowań i pasji, aby wzbogacić swoje życie i otworzyć się na nowe wyzwania i przygody. Dziękujemy, Krzysiu, za wszystko, co dla nas zrobiłeś, powiedział starszy mieszkaniec. Jesteśmy tak dumni z ciebie i twojej odwagi. Życzymy ci samych sukcesów w przyszłych przygodach. Krzyś czuł radość i wdzięczność, widząc uśmiechy na twarzach swoich przyjaciół. Wiedział, że jego przygody dopiero się zaczynają. Nadal marzył o tym, aby któregoś dnia spotkać smoki i polecieć na grzbiecie jednego z nich. A kto wie, może spotka też inne stworzenia, o których istnieniu nigdy jeszcze nie słyszał. Od tej pory życie na Wyspie Złotych Marzeń nabrało nowego blasku. Mieszkańcy wyspy zaczęli podejmować nowe wyzwania i poszukiwać pasje, które przyniosły im jeszcze większą radość i spełnienie. Nauczyli się korzystać z nowych instrumentów, bawiąc się i tańcząc pod błękitnym niebem. Eksperymentowali z przepisami kulinarnymi i zdobywali wiedzę o świecie, który leżał poza granicami ich wyspy.
Złotoludki stały się bardziej otwarte na nowe doświadczenia. Nigdy nie zapomniały o tym, że to zasługa Krzysia, który pokazał, że warto walczyć o swoje marzenia i otwierać się na nowe doświadczenia.